Nic się nie kończy, wszystko się zmienia. To motto towarzyszące uroczystości jubileuszu 70-lecia Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala Dziecięcego w Olsztynie. 21 marca był dniem podziękowań za wspólny sukces, a salę koncertową Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej wypełnili liczni goście wspierający tak potrzebne w regionie miejsce.
Cieszę się, że my jako samorząd województwa mamy takiego partnera, że razem możemy się rozwijać, robić cudowne wspólnie rzeczy, a wszystko dla naszych najmniejszych pacjentów. I dzisiejsza uroczystość to doskonała okazja do tego, żeby podziękować za to, co było, ale nieśmiało prosić o jeszcze. Wszystkiego dobrego, składamy ogromne gratulacje.
W krótkim filmie każdy przypomniał sobie dzieje szpitala, między innymi zmianę siedziby, otrzymany status jednostki akredytowanej czy powstanie jedynego w województwie szpitalnego oddziału ratunkowego i oddziału ortopedyczno-urazowego dla dzieci. Wszyscy poznali kroki milowe szpitala, a także ludzi, którzy je uczynili.
Dziękujemy zespołom pracowników szpitala pracującym pod kierunkiem pani dyrektor Olgi Szwałkiewicz, pod kierunkiem pani dyrektor Ireny Mierzejewskiej-Grabowskiej, pracujących pod kierunkiem pani dyrektor Elżbiety Dziubińskiej-Kolender. Państwa dorobek i wkład w rozwój szpitala nie został zmarnowany, jest nadal rozwijany i pomnażany.
Od 2005 roku nieprzerwanie stery szpitala trzyma dyrektor Krystyna Piskosz-Ogórek, a ten wypływa na głębokie wody. Na przykład od 2007 roku rusza oddział rehabilitacyjny, a za chwilę Centrum Leczenia Wad Twarzoczaszki, później oddział, który z czasem zmienił się w klinikę.
Chciałbym podziękować bardzo pani dyrektor, która widziała we mnie te 15 lat temu szansę i pozwoliła się rozwijać. Dziękuję swoim kolegom, panu profesorowi Krakowczykowi, który tutaj mnie wspiera, panu profesorowi Piwowarowi, który ze mną współpracuje i wszyscy razem pracujemy na rzecz rozwoju chirurgii szczękowo-twarzowej i rekonstrukcyjnej wad twarzy.
Ale to zasługa oczywiście pani dyrektor i Krzysztofa Dowgierta, który tak naprawdę zapoczątkował tą współpracę i dzięki któremu tak naprawdę operujemy te dzieci na tak wysokim poziomie. Myślę, że na najwyższym świecie. Nie mamy się czego wstydzić. Pokazujemy nasze przypadki na całym świecie, które są odbierane bardzo pozytywnie i z dużą aprobatą, więc cieszymy się z tego bardzo.
Fakt, to już nie jest szpital w Olsztynie. To jest szpital, który zaopatruje w jakiś sposób W wybranych przypadkach naturalnie dzieci z całego kraju, a nawet jak dzisiaj zobaczyłem, z zagranicy.
Przez ostatnie 20 lat szpital dwukrotnie powiększył bazę oddziałów szpitalnych. Do 2023 roku powstało tu w sumie 16 nowoczesnych, wysokospecjalistycznych oddziałów medycznych i ponad 30 poradni specjalistycznych. Rocznie z leczenia w trybie ambulatoryjnym korzysta prawie ćwierć miliona dzieci, a hospitalizuje się ponad 44 tysiące. Szpital stał się europejskim ośrodkiem referencyjnym w zakresach neurogenetyki i zaburzeń neurorozwojowych oraz wad części twarzowej i mózgowej czaszki. Należy dziś do elitarnego grona szpitali zrzeszonych w European Networks, Cranio oraz Itaka.
Myślę, że tak wiele rzeczy, które wydarzyły się przez ostatnie kilkadziesiąt lat, powodują, że musimy iść dalej, szczególnie w zakresie leczenia dzieci z chorobami rzadkimi, z zakresu głowy i szyi, neurogenetyki, ale również ogólnopediatrycznego leczenia dzieci z okolic Warmii i Mazur.
Sama dyrektor wielokrotnie podkreślała, że bez życzliwych i ambitnych ludzi dzisiejszego nowoczesnego szpitala dla dzieci sama przecież by nie stworzyła.
Dziękuję Wam, kochani, za odwagę, za innowacyjność, za wytrwałość i za chęć ciągłego rozwoju. Dla mnie to zaszczyt, że mogę kierować tak wspaniałym zespołem.
A jest to bez mała 850 osób, które mają konkretną receptę na wspólny sukces. Tak jak pani Regina, która przepracowała w szpitalu 53 lata.
Trzeba kochać to, co się robi i kochać ludzi. I z przyjemnością iść do pracy.
I właśnie takie osoby najbardziej zasłużone w trakcie uroczystości otrzymały oficjalne odznaczenia.
Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Złote, srebrne i brązowe krzyże za zasługi w działalności na rzecz ochrony zdrowia, ponadto odznaki honorowe za zasługi dla ochrony zdrowia oraz złote medale za długoletnią służbę. Do ogólnopolskich i wojewódzkich wyrazów uznania włączyły się także władze Olsztyna, bo właśnie miastu, ze względu na lokalizację, szpital dziecięcy jest jednak najbliższy.
Na pewno te dzieciaczki, którymi się opiekujecie, doskonale wiecie, wyrażają swoją radość wspaniałym uśmiechem, podziękowaniem zarówno przez nich, jak i rodziców. I to jest ogromna satysfakcja dla Was, że tę pomoc w każdej chwili, o każdej porze dnia i nocy możecie im przynieść, a zdrowie tych młodych pacjentów, częstokroć w różnym stanie, po prostu przywracacie. Dziękuję Wam za to wszystko.
W lawinie podziękowań dyrektor szpitala nie zapomniała o tych najważniejszych, czyli dzieciach i ich opiekunach. W imieniu całego zespołu podziękowała za otrzymane zaufanie i za to, że właśnie tu w Olsztynie chcą się leczyć. Dzięki nim cały zespół coraz wyżej stawia sobie poprzeczkę.
My im więcej pracujemy, im więcej leczymy, im więcej przyjmujemy pacjentów, To fenomen polega na tym, że coraz więcej pacjentów czeka w kolejce. Cieszymy się z jednej strony, bo to oznacza, że tak dużo pacjentów chce się u nas leczyć, ale z drugiej strony zdajemy sobie sprawę, że musimy coraz intensywniej pracować nad poprawą dostępności, więc rozbudowujemy bazę, ale nie baza leczy, leczą ludzie, więc też czynimy starania, żeby zwiększać, szkolić coraz większą liczbę specjalistów, którzy będą się opiekować pacjentem, bo współczesne leczenie dzieci i młodzieży to leczenie wielospecjalistyczne, interdyscyplinarne z zachowaniem ciągłości opieki. To mamy w szpitalu i to chcemy rozwijać.
Dlatego już ruszyła rozbudowa szpitala o kolejne siedmiokondygnacyjne skrzydło, w którym znajdą swoje miejsce m.in. oddziały leczenia chorób rzadkich.
Cieszę się, że 180 milionów, 183 miliony popłynie tutaj, praktycznie już są zagospodarowane, już wiem, że jest po wyłonieniu wykonawcy, już wiem, że mury pną się do góry, tak więc cieszę się, że ta inwestycja powstanie. Dzięki temu ten szpital jeszcze bardziej nabierze takiego nowoczesnego kształtu i rozwoju. Tak więc super.
Bez współpracy z władzami rządowymi i samorządowymi nie byłoby mowy o kompleksowej strategii, którą krok po kroku szpital realizuje. W 70-lecie szpitala i nieustanną współpracę wkład ma także wiele instytucji, fundacji, stowarzyszeń czy przedsiębiorców, którzy zawsze stoją w gotowości, by pomóc dzieciom.
Jest wsparcie ze strony naszych studentów, bo kształcą się po to, żeby służyć szpitalowi, żeby służyć pacjentom.
Jesteśmy trochę w takiej symbiozie, tak? Gdzie szpital nie może, tam my możemy i odwrotnie, czego my nie możemy już zrobić, tam dzwonimy do szpitala. Ta współpraca układa się wspaniale i no cóż, życzymy szpitalowi, żeby i sobie, żeby układała się dalej tak wspaniale.
Taki jest plan, a pozostali goście jednym głosem życzyli tego samego.
Życzyłbym utrzymania dotychczasowego sposobu rozwoju tego szpitala.
Dalszego działania tej samej dyrekcji, co jest niezwykle ważne, oraz dalszego rozwoju medycyny.
Żeby ta praca była jak najbardziej owocna i Pan Bóg błogosławi w tym i daje te siły, które są potrzebne do tego, aby te zadania jak najbardziej kompetentnie podjąć i wypełnić. Szczęść Boże.
Na zakończenie uroczystości, jak na urodziny przystało, był jubileuszowy tort. A pełny wzruszeń dzień zakończył koncert w wykonaniu Orkiestry Symfonicznej Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej w Olsztynie.